3. Siłę 3, 3, 3. Dajmy siłę. Siła, dobra. By było, by było, by było. Jeszcze raz, wszystko wykorzystałem, wszystko. Nie, umiejętności. Jeszcze 2 punkty? No to super, to dajmy jeszcze. Dajmy jeszcze tu i tu. O, fajnie. Dobra, chyba wszystko. A w sztukach walki coś mi doszło? Nie, nie. Tu jednak trzeba zdobywać z tych run. Z runów. Dobra, mała strzałka znikła. Nie, pojawiła się tutaj. Trzeba wrócić po nagrodę, zdaje się. Tylko co mi może dać ta postać, która zleciła tą nagrodę? No ale nie bądźmy wybredni. Najważniejsze są i tak punkty doświadczenia. Króliczek, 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 gonić króliczka. A, ciach, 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 ciach. Kurczę, uciekł mi. Uciekł mi.
These city folk are easy to charm. A friendly look here, a little gold there, and you've won their trust already.
Dobra. Przepraszam, ale znowu sobie zapiszę. Zapisz. Idziemy do pana. Do pana z wioski. Dziękuję, nie mogłem sobie pozwolić choćby jednej owcy, doprowadziłoby mnie to do bankructwa. Masz, weź to jako wyraz mojej wdzięczności. Co mi dał? Wow, złoto i doświadczenie, no proszę. Poradny pierścień orła. Jeszcze coś, jeszcze coś. Dał mi doświadczenie, czyli dzięki temu panu zdobyłam doświadczenie. No. Co tu jest? Skok szponów. Dobra, no to pijmy, nie? Chyba to spowolnienie czasu. Chyba tu nie braknie miejsca, jak wypiję jedno. Raczej tu wszystkie są dostępne. Dobra, pijmy. Raz i dwa. Sztuki walki. Spowolnienie czasu. To coś mam pewnie na drugim poziomie. Bo są trzy, a wypiłam dwie. Poziom pierwszy, poziom pierwszy. To coś to? Kurczę, wypiłam chyba jakąś butelkę. Nie do wypicia. Dobra, trudno, trudno, trudno. Grajmy dalej. Idziemy odprowadzić dalej tą babkę.
Gdzie ta strzałka duża? Tu. Jak to wygląda teraz? <clears throat> Aha, tu są zadania, łowcze psy. A czy można tą mapkę jakoś zaraz strzałkami? Nie posuwa się, a trochę się posuwa. <clears throat> Dobra, to zapisujemy. <laughs> Zapiszę tu tym razem. Zapisz. A zaraz, czy to się przesuwa? Zapisz. Schodzi niżej, dobra. Wstecz. Wprowadzenie kupcy. Kupcy wahają od ciebie zbędne w zamian oferują inne. Prawym przyciskiem myszy. Prawym myszy możesz je kupić. Trzymanie klawisza shift, lewym na przez plecaka po sprzedaż. Kupców znajdziesz na klawiszem. Sakiewkę mają nad głową na mapie. <clears throat> Wciśniętym trzyma i kliknięcie na przedmiocie spowoduje jego sprzedaż. Dobra. Jest tu jakiś kupiec? Tu będzie u góry. Gdzie ten kupiec? W tym domku? Jest, tu będzie kupiec. No właśnie. No właśnie. Dzień dobry, panie kupcu. Sprzedam panu zepsute skrzydło bitwy i skrzydło ostrza, nie zepsute.
I would be pleased to try out but
To mi się na pewno nie sprzyda, chyba z shiftem trzeba. No, czemuż on tego? Tak. Tak. Zbroja, która cenniejsza? Cena 498. Dobra, to tą sprzedam. Poziom pierwszy, obrona 4. Poziom pierwszy, obrona 4. A to za ile? 107. Zbroje. A co ma ciekawego z mieczyków? Jaki ja mam miecz? Zaraz, zaraz. Jaki ja mam miecz? Nie mam miecza? To czym ja walczę? Gdzież tu jaki miecz jest? Broń, aha. A nie piszę, jaki ja mam miecz. Nie ma na obrazeczku miecza? A dlaczego? Ojejku. Może to jakiś standardowy coś, czego nie można sprzedać. No nie wiem, a co tu jest? Obrażenia. 44, 52, to tak jakby gorsze od mojego. Broń fizyczne 43, 51, 44, 52. Ile kosztuje? O, drogi. Dobra, na razie nic nie kupujemy.
Aha, ciekawe co jest dedykowane dla wampirzycy. Czy te ostrza, czy ten mieczyk? No nic, na razie mam 1700, raczej no na to by mnie było stać, ale to już raczej nie ma co. A opancerzenie? Dobra, z tego co wiem, na początku nie ma co kupować, bo większość rzeczy się znajduje, tak jest przeważnie w tych grach. Tylko czemu nie widać mojego miecza? Jakiś mam. Co tu jest? Ekwipunek. Nie ma miecza, rękawice. Bo tu nie ma miejsca na miecz z tego co widzę. Broń. Sztuki walki od port. No ciekawe, to ciekawe. No nic, no nic. A tu piszesz? Jest, krótki miecz, dobra. Aha, no to tamten miecz dużo lepszy, ale na razie mnie nie stać na niego. Dobrze, dobrze, idziemy dalej. Zgadnijcie co? Zapiszemy. <laughs> A tu coś jest zaraz. Posąg. Oberża pod tańczącą Serafią. Tańcząca Serafia. <clears throat> No jakbym był mężczyzną, to... No dobra. Zapisz grę. Zapisz grę. Zapisz. I już pędzimy, już pędzimy gdzieś tam na górę. Dobra, idziemy. Ten pogada, nie chce gadać. Co tu jest? Tak wejdę z ciekawości. Wejdzie się, czy się nie wejdzie? No właśnie! Nie chcę wejść, no trudno. Wejdziesz? Weszła, dobra. Chce tu ktoś ze mną pogadać? Czy to jest handlarz? Chyba nie. Na co mi powie? Rolnik. Ludzie dużo mówią o tobie. Wow, jestem już sławna. Mhm. Most jest? Czy czałutką? Jest most, dobra. A można po wodzie? Nie można. Tak z zaskoczenia?
What do you call yourself? Leader of whom? That is to zombie?
Zaraz zginiesz i cios, je.
<laughs> Die!
Daj, daj. Albo nie daj. Jednak daj. O, daj i daj złoto.
Uszkodzony miecz bitewny. Szczerze mówiąc, chętnie bym się wrócił do kupca, ale się nie wrócę, bo sobie pewnie założę ten mieczyk. Nie, nie, gorszy od mojego. To lepsze? Zdaje się lepsze. <clears throat> Obrona 34. Dobra, zakładamy to.